Cześć, ja jestem Brodaty, a przed wami paczka. Jak najczęściej pokazuję, oceniam gry komputerowe, tak dzisiaj, siedemnastego października rano dzwoni do mnie kurier i mówi, że ma dla mnie paczuszkę. Nic nie zamawiałem, ale dobra, no przyjazd kuriera to zawsze spoko sprawa. Większość pewnie osób, większość z was też czeka upragnienie na tego kuriera, aż w końcu przyjedzie i zadzwoni. Chyba że jest to niezamówiona paczka za pobraniem, to wtedy jest przykra sprawa. Kto wie, może to jakieś zasilenie dla biednych youtuberów, jakaś akcja charytatywna wspierania, wiecie, jedzenie, jakieś racje żywnościowe od YouTube'a, no ciężko żyć. Ostatnio ponoć modne jest otwieranie jakichś paczek wojskowych na YouTubie, żywnościowych. Może jakieś suchary by było co jeść w końcu na zimę. No cóż, może warto byłoby to jakoś rozpakować. Użyłem tradycyjnie małego nożyka, który kiedyś wysłał mi jeden z widzów robiących w sklepie militarka kropka p l i muszę przyznać, że ten nożyk dalej jest ostry jak charakter mojej nauczycielki od matmy z technikum. No gorąco pozdrawiam panią, którą kiedyś pieszczotliwie nazywaliśmy Fiona. Rok temu również przyszła do mnie taka paczuszka jak ta, tylko była sporo mniejsza od tej i to była bardziej w formie takiego woreczka, tak? Teraz mamy prawdziwą, normalną kartonową paczkę. No i ekipie G dwa chciałbym z góry podziękować za zapas folii antystresowej, bąbelkowej, która na pewno przyda się na długie jesienne wieczory. W środku znalazłem czarną, prostą, ale bardzo fajną, stylową paczkę z wprasowanym na złoto logiem G dwa u góry. No i ogółem paczuszka troszeczkę waży w porównaniu do poprzedniej. Zobaczymy, co siedzi w środku. I tak, od razu powiem, że trochę z tych rzeczy będzie dla was. Najprawdopodobniej w trakcie jakiegoś live'a, no informacje wrzucę na Facebooka, kiedy na live'a akurat znajdę troszeczkę czasu więcej, więc tam was po prostu zapraszam po wszelkie informacje na ten temat. No i pierwsze co wyjąłem to postcard z napisem: Cześć brodaty, osiągnąłeś następny poziom, świat internetu jest pełen trolli, dram i innych śmiertelnych przeszkód. Napisane to jest w formie fizycznej, a nie na przykład niebezpieczeństw, jakby świat internetów był pełen, nie wiem, niebezpiecznych płotków. Fajna sprawa. Z tego co widzimy, idzie ci kurde świetnie. Z świetnym kanałem nadchodzi duża rozpoznawalność, prezentujemy ci Skuto I E. Czyli w skrócie mówiąc, Super Fancy Glorious Upgrade Toolkit for Internet and Epicness. No spoko, dzięki bardzo. Mamy zaproszenie też na jakieś trzy D G dwa kropka com, czyli jakby platformę, gdzie można pobierać, wysyłać, kupować i dzielić się modelami trzy D. W sumie jeżeli ktoś z was zajmuje się robieniem modeli, to może i nie głupi pomysł, można tam zajrzeć, zaprojektować swój gadżet i może też zaproponować jego sprzedaż. Paczka wypełniona jest takimi fajnymi koreczkami piankowymi. Naprawdę śmiesznie wyglądają, trochę tak jak takie, wiecie, chrupki dla dzieci, takie, które się rozpuszczają i nie są, nie wiem, niebezpieczne i które mogą wcinać dzieciaki bez zębów. No tak to wygląda. Nie wiem czemu, ale tak mi się skojarzyło. Znajdujemy też pada. Takiego klasycznego, jak się używało ponad dwadzieścia lat temu, chociaż raczej nie pad, lepiej powiedzieć, że to jest to kontroler pomalowany na czarno-złoto. Nie wiem, czy to ma coś wspólnego z kolorkami mojego kanału, czy to przypadek, czy nie przypadek. Mamy też wydrukowany nick z tyłu, jakby ktoś pytał, to jest to z jakiegoś plastiku. No cóż, położę sobie go na moim growym biurku, albo przylepię sobie na taśmę do czegoś, na przykład do biurka, czy do jakiejś ściany, czy na drzwi. Zobaczymy. Znajdziemy też smyczkę oraz przyczepione do wszystkiego karteczki z takimi ciekawymi napisami. Każdy taki item jakby ma swoje boosty, na przykład smyczka to Key-Container z pięcioma slotami, który przy użyciu powoduje deszcz lajków i wyraźnie jest to na tej karteczce napisane, tak jakby każdy, każda rzecz w tej paczce była jakimś itemem. Za to na długopisie na przykład mamy bonus do zliczanego hajsu, a przy kliknięciu powoduje, że wszystko staje się epickie. Znajdziemy też kubeczek G dwa z różnymi obrazkami. W porównaniu do mojego kufla z kawą jest trochę mały, ale na uroczą kawusię poranną albo herbatkę przy graniu w nocy całkiem może być. Znajdziemy też piłeczkę antystresową, która w sumie może mi się tutaj przysłużyć, bo moje czoło od facepalmów jest już dość wyrobione. Najbardziej jednak bekowym gadżetem w paczce jest swagowa czapka z świetnie wyżytym napisem G dwa na boku. Jest taki mocno, wiecie, wypukły, wyszywany, a nie przyklejony czy coś w tym stylu, chociaż do mojej paskudnej mordy ta czapka trochę nie pasuje, no chyba że byłbym totalnie pijany. Chociaż kto wie, może dodaje mi trochę przystojności? Cholera wie. Znajdziemy też dwie karty pod giveaway, czyli specjalnie dla was i gdzieś na fejsie, jak mówiłem, wkrótce zarzucę jakimiś informacjami, kiedy w trakcie jakiegoś krótkiego live'a można by to wylosować. Znajdziemy też koszulkę. To w sumie dobrze, bo moja aktualna koszulka, którą mam na sobie, po roku wygląda już trochę kiepsko, w niektórych miejscach wychodzi, wychodzą szwy i tak dalej. Plus dostałem L-kę, kiedy aktualna noszona przeze mnie to M-ka i trochę mi po prostu w tej M C ciasno. Zabawne są też komentarze czasami na YouTubie, które się pojawiają, kiedy ludzie pytają, czy tę koszulkę od G dwa w ogóle piorę, skoro mam ją na sobie na każdym materiale i od razu podkreślam, że nie muszę jej mieć, po prostu ją noszę, bo jest cieplutka. Ehm, tak, piorę ją czasami jak zaczyna świecić, to wtedy piorę. Następnie odkrywamy dość ciężką sakiewkę, jak to w sakiewkach bywa, powinny być w środku monety i proszę państwa, jest złoto. Są monety, hajsy, bogactwo, mogę skończyć już użerać się z kiepskimi grami na YouTubie, mogę jechać na Karaiby, no monety, po prostu monety, najlepsze złote monety, tylko kurde szkoda, że to czekolada. A już myślałem, że to moja emerytura. Ale cóż, trudno, jednak trzeba przyznać, że tego hajsu złotego sporo mi tutaj wysłali w tej sakiewce i będzie co wpierdzielać przez najbliższe parę dni. Finalnie, finalną rzeczą, jaką znajdziemy w tej paczce, jest bluza G dwa, ciepła, od środka wyszywana takim przyjemnym, mięciutkim polarkiem z kapturem, rozmiar L. I ta sprawa na jesienne, zimne wieczory leci dla was. Tak, bluzę mogę dorzucić do giveawaya, jak, kiedy i gdzie, co trzeba zrobić, no informacje wrzucę po prostu na Facebooka, kiedy znajdę moment, by odpalić live'a i powiedzmy mm, zrobić giveaway po prostu na żywo. Najprawdopodobniej jakieś godziny wieczorne, by każdy miał okazję po prostu wpaść na tego live'a. No i ogółem paczuszka bardzo miła i zaskakująca. Fajna sprawa, że G dwa po prostu dba w jakiś sposób o swoich partnerów i wysyła im tam jakieś gadżety.
Miła paczuszka, miło było, było to otworzyć, zobaczyć, co jest w środku, no i po części to też trochę poużywać, chociaż czekoladę ciężko używać, raczej się ją po prostu je. No cóż, oczekujcie na jakiegoś posta na Facebooku, gdzie będą jakieś informacje na temat tego, w jaki sposób, kiedy będzie można wpaść na jakiegoś live'a, no i złapać powiedzmy tą bluzę, te koziki na giveawaya, może jeszcze jakieś inne rzeczy. No cóż, tyle.